Jest z nami pan Cezary Kruk, pasieka hodowlana.
Pasieka hodowlana Cezary Kruk.
Panie Cezaru, panie Czarku, proszę nam opowiedzieć o swojej pasiece, o tym, czym się pan zajmował dotychczas i o swoich doświadczeniach związanych z hodowlą pszczół i wydobyciem miodu.
Jestem pszczelarzem od czterdziestu czterech lat, bo pszczelarzem jest ten, kto ma chociaż jedną rodzinę pszczelą. czterdzieści cztery lata temu dostałem pierwszą rodzinę pszczelek, dałem do Pszczelej Woli. Pszczelarzem jestem od czterech pokoleń ze strony i matki, i ojca. Mój pradziadek skończył szkołę pszczelarską w Warszawie, książ, czyli w dziewiętnastym wieku.
Mhm.
Dziadek był pszczelarzem, matka pszczelarką, ja i to samo ze strony ojca. Skończyłem pięcioletnie technikum pszczelarskie w Pszczelej Woli. Potem pięcioletni indywidualny tok studiów w Olsztynie jako druga osoba w Polsce, a takie studia skończyło tylko chyba siedem osób. <coughs> Pracowałem szesnaście lat w Instytucie Pszczelnictwa jako...
I czym się tam pan zajmował?
Byłem asystentem, napisałem doktorat i habilitację, której nie obroniłem na skutek konfliktu z promotorem, który był jednocześnie dyrektorem.
Mhm. A proszę nam powiedzieć, jakie metody badawcze stosują?
Byłem też pięć lat nauczycielem akademickim na Uniwersytecie Przyrodniczym.
A. Dobrze, to w takim razie powiedzieć...
Byłem w siedmiu państwach świata, wydałem dwanaście książek.
No brawo. Encyklopedia wiedzy. Proszę nam powiedzieć, yy, Puławy, Instytut w Puławach. Jakie badania zwykły pszczelarz, mając kilka rodzin, osiem, dziewięć uli, powinien wykonać dla swojego bezpieczeństwa i dla bezpieczeństwa konsumenta?
Ale mam mówić o instytucie czy o pszczelarzu?
O pszczelarzu i o instytucie. I jakie metody stosuje instytut badawczy?
To jest tak kłopotliwe pytanie jak dla pana Jerzego paleologa, więc może. Gdybym mówił szczerze, ale to nie będzie opublikowane, to jest jedna totalna patologia, w której pracowałem szesnaście lat. Czyli gdyby wyselekcjonować w Polsce dziesięć, albo może być publikowałem dziesięć procent najgorszych pasiek, tak zwanych pokrzywowców, którzy tracą co roku pięćdziesiąt procent rodzin albo sto i mają wydajność poniżej kilograma, to jest Instytut Pszczelnictwa w Puławach.
Dlaczego pan tak myśli?
Bo tam pracowałem szesnaście lat i musiałbym być ślepy, głuchy i głupi, żeby rzeczy, oczy... to jest, jak mówi Jarosław Kaczyński, oczywista oczywistość. Pracowałem w tej patologii szesnaście lat, zżymałem się, patrzyłem, że pracownicy instytutów pracy nigdy się nie zajmują pracą, piciem, piciem alkoholu, imprezami, totalnie zaniedbane pasieki, straty zimowe pięćdziesiąt procent, nieraz sto procent.
I to wszystko w instytucie w Puławach?
Pasieka, tak, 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 w, w instytucie, który był promotorem, badania naukowe to tak absurdalne i totalnie bezwartościowe, A nawet jakie była skopiowana bardzo wartościowa metodyka, to materiał badawczy był totalnie do bani. Zaprojektowałem kilk-, kilkadziesiąt wybitnych badań, kilka dopuszczono, a potem dyrektor uprymitywniał je, ale żeby robić badania, to musi być materiał badawczy dobry, wyrównany, trzeba zrobić to dobrze. Wielokrotnie zachęcano mnie jako pracownika do fałszowania moich badań, bo badania muszę zakończyć się sukces, sukces, sukces.
To możliwe? To jest zgodne z prawem?
Pan dyrektor mnie wielokrotnie zachęcał, mówił, że to jest szeroka praktyka i sam to robi i wszyscy robią. I zdradził mi tajemnicę kuchni, że powiedzmy najwybitniejszy naukowiec w Polsce nie wiedział, że jego badania fałszują jego asystenci i technicy. A to już nie pominę nazwisko, bo to bardzo... To, to, a więc jednym słowem, fałszowanie badań, plagiaty, kradzież tytułów, prymitywne badania, no wymienię dwa najbardziej absurdalne z absurdalnych. To miał być pięcioletni program badawczy w instytucie, no a kierownik tematu, obecna pani dyrektor Małgorzata Bieńkowska. Jeden temat. Czy matka w czasie zabiegu inseminacji ma być w pozycji klasycznej, czyli normalnej, czy może być nienaturalnie skręcona? Pięcioletni temat, skrajny absurd. A drugie, czy trzeba lepiej włożyć igłę inseminacyjną na milimetr czy dwa? No to tak jakby badać, czy kotka pogłaskać po głowie i dać mleczko, czy dwa razy pieprznąć młotkiem i dać jej wodę. Który będzie bardziej zadowolony? To znaczy są granice absurdu i ten absurd widziałem non-stop. Publikacje typu doktorat pani Chrysty, Krystyny Pohoreckiej, obecnej kierowniczki, no to był absurd. Jeżeli lek jest pięćdziesiąt lat i jest wycofywane robienie doktoratu, jak stosować ten lek i porównanie trzech, a potem dwóch absurdalnych grup jest absurdem. I kolejne buble. To znaczy, ja mógłbym o instytucie napisać książkę, opublikował, w końcu nie wytrzymałem. No zgnilec złośliwy, patologia we wszystkich rodzinach, z czego um, wersja wegetatywna, powiedzmy w dwudziestu procentach rodzin nigdy nie leczono, tajemnica instytutu, fałszowanie dokumentacji, to znaczy to była po prostu tajemnica, to znaczy tak jakbym miał chorobę weneryczną, na pewno nie wywiesiłbym szyldu, że mam i nie mówiłbym o tym publicznie, bo to są rzeczy wstydliwe. Czyli jako pracownik instytutu byłem zmuszany do milczenia yy, i się zrzymałem, zrzymałem, zrzymałem i rok dwa tysiące trzeci piję sobie herbatę i myślę, czy ja w tej syfiarni, w której pracuję szesnaście lat, mam nadal pracować? Proste rozwiązanie.
Podjął pan decyzję, dobrze.
Nie, nie, podjąłem decyzję, tylko jedno zdanie. Uprzejmie proszę o zwolnienie z pracy z dniem dzisiejszym, każdemu podałem rękę i do widzenia. Do widzenia. Od osiemnastu lat jestem wolnym człowiekiem i pracuję w patologii.
No właśnie, jest pan wolnym człowiekiem. I czym się teraz pan na co dzień zajmuje? Pan ma własną pasiekę, tak?
E, tak, mam pasiekę, mam małe gospodarstwo w Pożogu, czyli dziesięć kilometrów od Puław. Moja pasieka w tej chwili liczy sto osiemdziesiąt rodzin i e, niestety w tym momencie jest jeszcze stacjonarna.
Ile rodzin pszczelich? To jest stacjonarna czy wędrowna pasieka?
Troszkę próbowałem wędrówek, ale wędrówki to musi być logistyka, porządny samochód, laweta i tak dalej.
Natomiast mi tego brakuje. Mi daleko jest do pana Józefa Jasiny, który tutaj był na konferencji, który ma awant, czyli samobieżny dźwig. Nie umywam się do niego.
Ale przy tak dużej pasiece ma pan również własną pracownię, rozumiem.
Trochę, znaczy tak, ja mam system austriacki, czyli wiele pasiek i jedno centrum, gdzie też jest pasieka.
Mhm.
Czyli system dawny polski to jest pasieka, budka, parnik i mini pracownia. To jest system polski. System austriacki jest inny. Pracownia ekstra i w promieniu trzydziestu kilometrów pasieki. Taka była pasieka Feliksa Karnera, w której pracowałem. Też pracowałem w pasiece w Nepalu, Indiach, tam jakieś wyjazdy, Ukraina, Słowacja, jakieś wykłady, Niemcy, Austria.
No właśnie, był pan na Ukrainie. Co pan myśli o pszczelarstwie na Ukrainie?
Tam akurat osobiście uważam, że, że polscy pszczelarze powinni się uczyć od ukraińskich pszczelarzy masowego, taniego, szybkiego.
Czy to prawda, że miód, czyli miód ukraiński nie świeci w ciemnościach? To jest mit.
E, Miód ukraiński jest bardzo dobry i polski, ukraiński wielokwiat jest w klasie polskiej lipy. To znaczy to jest doskonały miód, doskonały miód, doskonała technologia, prymitywna, ale, ale dobra, skuteczna, tak jak kałach.
A czemu prymitywna?
Słucham?
Czemu prymitywna?
Znaczy inaczej, bo nie mają logistyki sprzętu, na przykład ich ule ważą po sto, po sto kilo, po, po sto kilo, czterech tęgich ludzi, czyli mając stary, przestarzały sprzęt, mają świetne wyniki i mają tak gigantyczne na przykład technologie, których my nigdy jeszcze nie robiliśmy, a o której je znam, jak na przykład transport pszczół z Ukrainy Zachodniej na Syberię, gdzie się jedzie powiedzmy pięć tysięcy kilometrów i odkład ukraiński na Syberii daje od pięćdziesięciu do stu kilogramów pszcze.
Na Syberii jest miód?
Jak, rozma- jak rozmarznie wieczna zmarzlina, to cała Syberia Południowa pokrywa się łanem, to znaczy wierzbówka, różne kwiaty, wszystko kwitnie.
Można pozyskać miód?
Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wszystko kwitnie, a potem zamarza, ale tylko rozmarza. A więc my od Ukraińców moglibyśmy na przykład nauczyć się transportu. Jak przetransportować dziesięć tysięcy rodzin przez pięć kilometrów i ich nie ugotować? U, u nas, u nas wędrowano na dziesięć kilometrów, dwadzieścia, góra na sto.
No i właśnie, jak to zrobić? Jak oni to robią?
To znaczy skrzynki, to znaczy ja też transportowałem pszczoły Indie, Nepal albo uczestniczyłem. To jest coś podobnego, tylko w wersji bardziej prymitywnej, to znaczy ciężarówka wysypana dwadzieścia centymetrów trocinami zlanymi wodą.
Mhm.
Parowanie wody to reakcja egzotermiczna i skrzynki z wentylacją, które nie stresują pszczół, ale musiałbym pokazać i też konstrukcja, żeby nawet przy ramce zwykłej, a nie hoffmanowskiej tych pszczół nie oddać. Oddanie, oddanie ciepła, wilgoć, zbicie temperatury i transport na przykład tysiąca rodzin na odległość pięciu tysięcy kilometrów. Tego pszczelarze polscy nigdy nie umieli, nigdy nie robili. Ja tego znam, widziałem te skrzynki i znam z opowiadań Ukraińców. Albo technologia Wasilija Gajdara z Mukaczewa dotycząca wychowu matek. To dla mnie przeżyłem szok. Ja opracowałem metodę wychowu matek, moją metodą, myślałem, że to jest pierwsza na świecie, gdzie łączyłem ergonomicznie jakość z ilością.
Zacząłem pierwszy raz wykład w Rzeszowie, potem opublikowałem w marcu dwa tysiące siedemnastego i w lipcu dwa tysiące siedemnastego przeczytałem identyczną metodę Wasilija Gajdera. On metodą prób i błędów w ciągu dwudziestu lat opracował identyczną metodę, czyli, ale on pierwszy opublikował, więc on jest autorem w sensie formalnym.
Czy polscy pszczelarze badają miód?
Tak badają, dobrze, że badają.
Jakie parametry?
Kiedyś prymitywnie była to tylko woda i sacharoza, obecnie jest jeszcze przewodność elektryczna w milisiemensach, aminokwasy, analiza pyłkowa. Polecam, najlepszy specjalista od analizy pyłkowej to pan Dariusz Teper. Też oprócz miodu warto badać woski węsy. Czyli profesor Gagoś tu jest wielkim autorytetem, dobrym autorytetem też jest pani doktor Ewa Waś.
Ewa Waś. Dobrze, na tym postawimy kropkę. Bardzo dziękujemy panu za rozmowę.
Dziękuję. Możecie o wszystko opublikować, łącznie z rzeczami kontrowersyjnymi, bo ja mam zasady.
Rozmawiał z nami pan Czarek Kruk.
Mówi się prawdę, prawdę i tylko prawdę, niczego nie zatajając. Opublikowałem o tych patologiach w internecie, byłem zbanowany na wszystkich forach i Instytut zagroził mi bal palanty, że podadzą mnie do sądu i zażądają odszkodowania, dali mi na odczekanie dwie doby. Odczekałem trzy i napisałem grzecznie, że nigdy nie szkalowałem Instytutu, bo szkalowanie to jest mówienie rzeczy nieprawdziwych i oszczerczych w celu zdyskredytowania kogoś lub instytucji, a ja nigdy tego nie mówiłem i z przyjemnością zrobię konferencję prasową przez prawo karne, ale, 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 mimo że minęło, proszę pani, o cztery lata, jakoś, a miało być dwie doby, jakoś się na to nie zdecydowali.
Będziemy na pewno mieć debatę. Będziemy się z panem kontaktować.
Mam troszkę zabezpieczonych dokumentów, a świadków to by miało od groma.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.